Nowy sezon oczywiście. Uhu! Co? Siemaneczko, z tej strony Proszczupak, witam was bardzo serdecznie w kolejnym i to już naprawdę ostatnim odcinku w tym sezonie. Znaczy to, to jest taki odcinek, że za jakby za siedemnaście minut, nie, jest nowy sezon, dlatego my sobie zrobimy y, opening jeszcze przed zakończeniem tego sezonu i na tym, i na drugim koncie, słuchajcie. Y, no i tak jakoś y, będzie fajnie, y, na pewno. No i myślę, że zaraz możemy przejść do y, ogromnego openingu tych wszystkich boksów, bo naprawdę na tym koncie jest piętnaście tutaj, tutaj y, jeden i dwa mega boxy, więc naprawdę szykuje się niezła zabawa. Myślę, że możemy zacząć od tych, bo czemu by nie? Musimy się chyba trochę śpieszyć, bo nie wiem, czy tak jakby nam usunie e, te skrzynki, jak zacznie się nowy sezon, ale lepiej nie ryzykować, bo raczej nie, ale zawsze e, środki ostrożności lepiej zachować. Dobrze, punkty niedługo mi się skończą do tych wszystkich postaci w ogóle. O co chodzi? Uuu, o nie, myślałem, że będzie, ale to chyba musi być poniżej czterdziestu. E, na razie się nie zapowiada zbyt dobrze. Słuchajcie, u, gadżet do Gale'a, wiedziałem. To ja na niego czekałem, po prostu musiałem go ulepszyć, żeby mieć to coś, bo to jest takie piękne. Ale teraz, e, teraz już na pewno musi być postać, jeśli coś będzie się świeciło. Mam nadzieję, że na nim mi wydropi, bo tak na nią czekam już. Znaczy na nią czy na niego? Na ni? Nie wiem, kto to jest. Totalnie zero e, najmniejszego, słuchajcie, drodzy widzowie, pojęcia. Ale już tak bywa, kiedy e, się nie można bawić tak mnie. O, no dobra, dostałem ulepszenia do wszystkich. Jest nowa rzecz, uhu. Jakbyście wiedzieli, to bardzo dużo wbiłem do Gale'a, bo miałem taką passę, słuchajcie. Taką passę miałem na Gale'a. Wygrałem wszystko, dlatego właśnie wbiłem szesnaście tysięcy pucharków, bo oczywiście wydłużyła się aleja pucharków do pięćdziesięciu tysięcy. A ja na razie wbiłem tyle, więc jest dobrze. Lecimy. Zaczynamy oczywiście piąteczkę. Uhu, ale super. Aha. Myślałam, że będzie proszę, szóstka, proszę, proszę, proszę. Proszę, nie. To już na pewno nie jest normalne. To już na milion procent nie jest normalne. Co się dzieje w tej chorej grze.
Co się w niej totalnie dzieje? Ja nie wiem, nie mam zero pojęcia. Znaczy mam zero pojęcia. Ale dobra, my już lecimy na drugie konto i może tam się bardziej poszczęści, bo tam też, może nie uwierzycie, ale tam też dobiłem sześćdziesiąty stopień naszego pięknego karnetu. To jest naprawdę chore, co się dzieje w ogóle na tamtym koncie. No jak to możliwe, że nic mi tam już nie wypada? Co jest? Mam tego dosyć. Ale słuchajcie, oczywiście zaczniemy od kupna karnetu zadymiarskiego, tamten e, sezonik, ale e, słuchajcie, bo przez e, moją głupotę miałem tam chyba czterdzieści sześć gemów, nie? I słuchajcie, kupiłem tysiąc siedemset pięćdziesiąt token dublerów e, za trzydzieści dziewięć i zostało mi siedem gemów. A jak kupię to za czterdzieści osiem złotych, to, będę, to będzie mi brakowało dwóch gemów, ale na pewno są, będą jakieś na trzecim stopniu karnetu czy coś takiego. Więc e, myślę, że wystarczy parę szybkich gierek i już e, wszystko będzie na swoim pięknym miejscu. Oczywiście nic. O, tutaj też są pięćset. Do kogo by dać pięćset? To bardzo duża liczba. Tylko trzeba się dobrze zdecydować. Hmm. Hmm. Nie mam zielonego pojęcia. Do piperki. Bo czemuż by nie? O, ale dobre rzeczy, kurde, słuchajcie. Naprawdę. E, najlepsze rzeczy wypadły, no ale zawsze warto zrobić e, opening. Myślę, że oczekiwania na następny sezon będą jeszcze przyjemniejsze. A ja przed tym, bo zostało całkiem dużo czasu, nie spodziewałem że, się, że to tak szybko pójdzie. Em, pokażę wam zaraz taką piękną gierkę, ale nie, ona już pewnie nie ma. No to sami ją zagramy, okej? Dobra, no bo miałem taką grę B B, taką mega dobrą, gdzie zrobiłem dwa ostre trickshoty, nie? Ale jak widać, na pewno to nie wyszło, więc nie mam pretensji do nikogo w ogóle, o co chodzi, nie? To zagramy sobie jakąś postacią na zadymkę i myślę, że wybierzemy zadymiarza i już możemy zaraz lecieć. Zupełnie nie wiem dlaczego, ale wybrałem Ricosa. Dokładnie. Nie, a no tak, on na ten tryb jest słaby. No dobra, ale nie wnikamy. Nawet nie mam do niego misji. Aha, no to fajna Jessie głupia. Chociaż zdążyłem jeszcze zabić. Co ona kampi? Co za dziecko walone. Jak zginie, to nie ręczę jej tego. Nie, nie, proszę, nie, tylko nie lagi.
Aha, no to fajnie. Aha, Lord love you. Dobra. Strzelił gola, nie wnikamy w to, co on takiego zrobił. Jakaś dziwna rzecz w ogóle. Stary, nie! Nie strzelaj se. Samobuja. Aha, zginąłem śmiercią tragiczną. Ale dobra, nie wnikamy, lecimy dalej. Może coś wyjdzie? Hmm? Aha, spadaj, wieżyczko. Jedyne, co umiem zabijać, to wieżyczkę? Na pewno nie. Rrrr. Dobra. Zabiję wszystkich. Lecimy z jakimś marnym trickshotem? Aha, no bardzo marny. Nie da się ukryć, tak marny, że nie wyszedł. Nie wiem, czy to nie opcja <laughs> czegoś takiego pokazywać. Ale ja nie jestem, kurde, Pizza Brawl Stars, okej? Pizza Brawl Stars. Jej. Rrrr. Ale pocisłem. Pocisłem. No nie. Dobra. Nie. Nie traf we mnie. No co za gówno z tej Jessie. Dobra, pa, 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 ten strzeli trickshota. O, wiedziałem. Wiedziałem. No dobra. Oczekiwania na drugi sezon musimy sobie umylić czymś takim, dlatego ja przyspieszę te gierki jakąś śmieszną postacią. Może to będzie Jackie. No i cóż, poczekamy sobie, a my będziemy robili różne śmieszne rzeczy.
Rozgrywki te były z pewnością dla Was bardzo pasjonujące, ale tutaj wbiliśmy taką o, o, o fajną liczbę pucharków, dlatego otworzymy sobie skrzynkę nie zadymiarza. A my, słuchajcie, żebym tu nie umarł, widzimy się za e, cztery minuty i czterdzieści sekund. Trzymajcie się, do zobaczenia za chwileczkę. Co ja gadam w ogóle? Cześć, widzimy się na głównym koncie. Dokładnie, drodzy widzowie, dwadzieścia sekund zostało do zakończenia pierwszego sezonu w Brawl Stars, już piętnaście. O, słuchajcie. Nie ma to jak naprawdę piękny sezon. Wbiłem, można powiedzieć, osiemdziesiąty stopień karnetu. Dobra, jedna sekunda. I co teraz się wydarzy? O kurde, znikły te napisy. Śmieszne. I co? O, karnet zadymiarski, nowy sezon. Co jest? Aha! Co? To nieźle. To bardzo nieźle. Nie wierzę w to, co się dzieje. Ja nie wierzę, nowy sezon. Nawet nie było nic. Dobra, zaczniemy od tego big boxika, sobie otworzymy. I teraz słuchajcie. Koniec sezonu za sześćdziesiąt, kurde, siedemdziesiąt dni. Ja nie wierzę. I teraz słuchajcie, drodzy widzowie, muszę się na chwileczkę z wami pożegnać, tylko na chwileczkę, bo muszę dobić te gemy, a potem kupimy sobie calutki karnet zadymiarski i z nim polecimy sobie to jeszcze troszeczkę, nie? Utworz, odblokujemy Broka i mega skrzyneczkę. Czekajcie, czy jest coś, czym się tutaj różni? Surge na trzydziestym poziomie. Ja pierdzielę. Nie wierzę. Śmieszne odznaki ma. Oj, jest jeszcze wyż, wyższe poziomy, a do siedemdziesiątego. Mecha Paladin Surge. LOL! Ale mega ten sezon jest. No dobra, to my się widzimy za chwilkę. Ja wbiję Gale'em, albo nie Gale'em, bo jednak tutaj muszę Darylem. I nazbiorę klejnotów. Albo rozwałkę supermiasta.
No dobra, nieważne. Widzimy się za... Yy, już za yy, chwileczkę. Ja sobie tutaj wbiję. Dobrze, drodzy widzowie, ja już wszystko powbijałem i jak widać kupiłem już gemy, a tutaj wbiłem te dziesięć i jak mówiłem, bez nich nie miałbym, yy, znaczy nie mógłbym kupić, dlatego myślę, że możemy już lecieć sobie z ich odblokowaniem. Dokładnie. I teraz mogę sobie kupić zaraz nasz piękny karnecik i jeszcze wbijemy na drugie konto, ale wcześniej musimy oczywiście kupić karnet zadymiarski. Uhu! Ale mam rzeczy do otworzenia. Naprawdę niesamowite. I ja to tak się będzie błyszczeć, dobra. I patrzcie, jeszcze może zagramy tym blokiem, bo on jest naprawdę potężny, wydaje mi się. A tutaj może będzie coś... Zbliża się to koniec tej gry. Zbliża się jej koniec, naprawdę. Zawalę, kurde, tej grze z gonga. Zaraz lecimy na drugie konto, jeszcze tylko zagramy tą jedną gierę naszym Brokiem, oczywiście tym ulepszonym. Zagramy sobie starcie solo, bo czemuż by nie... U, dużo skrzyneczek na środeczku. Ale to nie, to jest no, nowy tryb na rzeczny, na rzeczny ring. Nie kampi tu żaden bobas w krzaku? Nie? Żaden? Na pewno? Ty, jak się śmiesznie gra tym blokiem, kurde. Może nie wygram, ale może wbiję sobie jakieś pucharki i będzie ciekawe. Czemu ja wszedłem do strefy? Zagapiłem się, kurde. Na kamerkę. Dobra, nie wnikamy. Stary biegnie. To Brock. Ale jestem najlepszy. Widzieliście tego trickshota? To było najlepsze. Ja to potem...
I can swallow a bottle of alcohol in a
Albo, albo, z, albo wstawię to do następnego odcinku. Brock zwycięzca. <laughs> Ale jestem totalnie nieśmieszny, co nie? Totalnie nieśmieszny. Jestem tak totalnie nieśmieszny, że można się załamać. Ale dobra, nie, w, nie wnikam w to. Ten Brock ma Star Powera. I to jest najbardziej przykre. I to jeszcze zadającego tak dużo ten ogień. Kurde, blaszka. Ale się strzałami wymieniliśmy. Chociaż w sumie, jakbym nie miał zasłoniętego swoim łbem komentarzy, to bym mu wysłał szczęśliwą buźkę.
On wie, że ja mu chcę zapakować superę. Dobra, już na pewno mam całkiem wysokie pucharki na plusie. Także jest, jest dobrze. O nie, o nie. Nie, nie strzelaj do mnie, dobra. Znowu udało mi się uciec. Dobra, włażę na third party. Na third party. Aha, zginął w strefie. Niech żyje <laughs> Polska! O, jeszcze kolejna ranga. Jak pięknie. Już całkiem wysoki poziom. Słuchajcie, niedługo kupię ofertę na setny poziom, ale to będzie ostatnia oferta, jaką kupię, bo już tyle hajsu poleciało na tą zwaloną grę. E, dobra, jeszcze lecimy sobie na drugie konto, tam się pobawimy. Otworzymy sobie parę skrzyneczek, tam oczywiście nie kupujemy karnetu zadymiarskiego. No i widzimy się za chwileczkę na nim. Tak, tak, nie trzeba krzyczeć. Nowy sezon oczywiście. Uhu! Co? Ej. Zupełnie się nie spodziewałem. Zupełnie, totalnie. Zero, totalne, zero. Ani trochę. Pff, X D. Się spierdziałem, a teraz jeszcze, kurde, zagramy biczą. Bicza. Bicza, <laughs> ale dobre to było. Śmieję się z własnych żartów, to za porażka. No dobra, nie wnikamy. Lecimy naszą biczą y, zagrać jeszcze, bo totalnie się nie spodziewałem. No dobra, najlepsze big boxy na nowy sezon. Oczywiście. Bo czemu by nie? Bo czemu by nie? No nie, chciałem trickshota zrobić, frajerze. Aha. To strzelił gola, nie trickshota. Ale na szczęście tutaj się trafiają tacy nieogary. No dobra. Wysrane w cyby. No nie! Głupia Jessie musi mi blokować, jak ja trickshoty robię. No dobra. Ten odcinek już się trochę przedłuża, słuchajcie, drodzy widzowie. Bardzo. Tak więc myślę, że możemy sobie już dać spokój. Widzimy się w następnym openingu, w następnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!